Skręciłam. No. No nie poszłam jeszcze do tej telewizji. Całkiem mi się wyłączyło, Stefcio, telewizor.
A niech się wyłączył.
Włączysz potem jakąś muzykę.
Tak.
Dobra, to ja, Stefcio, ja idę teraz na dół, idę Willemu coś tam sypnąć.
Dobra.
No. No, to potem się dzwonimy. No. No, na razie, trzymaj się. No, pa. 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 Stefcio, idę do Willego, bo jeszcze nie dałam nic jeść.
Mhm.
Głodny pies.
To dobrze.
Co to dobrze, że idę?
Tak.
No, to co będziesz tu robił sam?
A nic. Świecę se sodówę.
Aby nic strasznego.
Świecę żarówkę sodową.
Jakiś był.
W zdjętej ORP 250, która wisiała, teraz są kule. To znaczy OPS, bo go przerobiłem na sodówę, w której w ogóle jest Polam WLSTC. Uwaga, będzie teraz otwieranie oprawy. Ciepło chociaż się zrobiła? Jezu, i to jak? Lampa kupiona z Katowic. WLSTC, Helios, czy tam Polam. Och.
Hot restart. Nieudany. Niedociążonej lampy 400 W. Połączona przez statecznik rtęciowy 250 W i układ zapłonowy do 400 W.